Cześć wszystkim, moi drodzy! Dzisiaj naprawdę nic nie wiem na temat odcinka. Wiem tylko tyle, że Morele.net rzuca mi wyzwanie i gdzieś będę musiał wyruszyć. Szczegóły w tym momencie.
Oficjalnie.
Oficjalny list Morele.
Kiedy ostatnio dostałeś list?
O ja pierdyle. Z 10 lat temu? Koperta od babci. <laughs> Dobra, widzimy, że dostaliśmy list, zatem musimy go przeczytać. Ojojoj, jak oficjalnie. No dobra, czytamy. Cześć Dymitr, słońce, plaża, odpoczynek, z tym kojarzy się polskie morze. My jednak nie o tym. Chcemy, żebyś wcielił się w poszukiwacza skarbów. Nasza oferta obok komputerów, laptopów AGD i RTV czy szerokiego zakresu elektroniki to także produkty z wielu różnych kategorii, które mogą Ci pomóc zrealizować zadanie. Kup wszystkie przedmioty w sklepie Morele, które będą Ci niezbędne do przeszukania plaż i znalezienia skarbów. Wy jak coś wymyślicie? <laughs> Sprawdź, co znajdziesz i pochwal się zdobyczami z załoga sklepu Morele. PS, przekonaj się, że w sklepie Morele zakupy online to pestka.
Co będziesz robił?
Będę szukał na plaży, ile znajdę pieniędzy albo różnego rodzaju rzeczy. To dobre.
Podoba się?
Dobre, tym bardziej, że podobno po sezonie, a sezon się dopiero zaczyna, nie? Można dużo znaleźć. Zwróci się podróż. <laughs> No dobra, no to co, bez zbędnego przeciągania w takim razie zgodnie tutaj z wytycznymi musimy znaleźć przedmioty, które będą niezbędne do...
Ale trzeba najpierw zamówić.
No
Co ci będzie potrzebne?
ten podbierak. Co jeszcze? Podbierak. No ten wykrywacz metali.
Do dzieła.
No to zamawiamy, moi drodzy, i zobaczymy, cóż uda się znaleźć. Tak wygląda strona Morele. Laptopy, komputery, podzespoły, telewizory i audio.
A to nawet swego czasu aparat kupiliśmy z Morele.
Motoryzacja.
Nie wiem, czy kojarzysz.
No tak, no ten. No właśnie. I gra do dzisiaj. Ale to się rozrosło. Ja kojarzę, mówię, Morele z komputerów jest takich rzeczy elektronicznych. Dobrze, prościej będzie chyba, moi drodzy, że po prostu znajdziemy sobie te przedmioty, znajdę je za sekundę i pokażę wam, co mi się udało. Na pewno potrzebujemy wykrywacz metali i ten podbierak. Czy jeszcze coś będzie potrzebne? No to zaraz sprawdzimy. Szukamy. Dobra, wykrywacz metali. Już zaczyna się od 152 zł i 99 groszy. Nawet na raty możesz wziąć. Za 4 zł praktycznie. I tu jest też oferta Max. Kupcie pakiet i korzystajcie z darmowej dostawy. Darmowa dostawa już od zakupów od 39,99 groszy, a także zwrot tych produktów do 30 dni. 10 zł Płacicie i macie przez miesiąc darmową dostawę i zwroty. McLean, wykrywacz metalu MCE 992. 724 zł i 86 groszy kosztuje. Teraz mamy McLean, czyli z tej samej firmy, łopatka, sito plażowe do wykrywacza metali. I jeszcze do tego baterie Duracell Basic 9V Block, jedna sztuka, żeby też to było. Także moi drodzy, to są zakupy, które poczyniłem na morele.net. Czekamy na przesyłkę i jedziemy nad polskie morze. Ja wiem, że na razie było teoretycznie, ale zaraz będzie praktycznie. Jedziemy. Metal detektor. Ja pierdyle. McLean. Przyszło to... O. Co to jest? Baterie nawet pakują w folię orgazmicznie bąbelkową. No dobra, i jeszcze sitko. Dobrze, moi drodzy, wszystko jest, także jak sami widzicie, doszło to bez żadnych problemów. Jedziemy. Pokażę wam, gdzie jesteśmy, moi drodzy. Drogi na szczęście w Polsce coraz lepsze. Zostały 3 godziny i 4 minuty do naszej podróży Indiana Jones. Tak mogę o sobie powiedzieć?
W akcji.
<laughs> Dobra.
No ja nie wiem, co znajdziesz, zobaczymy.
No właśnie zobaczymy, to jest najciekawsze. Przyjmujemy sobie... A nie, o wszystkim pogadamy na miejscu. Jedziemy. Dobra, patrzcie, jaka ładna dzisiaj pogoda. Czyż nie jest cudownie? Pogoda. No normalnie, jak będziecie zamawiać z Moreli, to koniecznie kliknijcie, tam jest taki kolejny odnośnik. Jak mają, wiecie, wszystkie już teraz kategorie, to pogoda jest jedną z nich. Trochę zapłacicie, ale czy nie warto? Idziemy szukać. Ale jeszcze krótka chwila zanim poszukiwania. Moi drodzy, ile mamy sposobów dostawy, ile mamy sposobów płatności. Zobaczcie, wszystko możemy sobie według siebie personalizować. Odbiór w punkcie, przelew tradycyjny, kurier, leasing. Wszystko możemy sami sobie dopasować do naszych potrzeb. Zobaczcie w opisie, bo link będzie, żebyście jak najlepiej wybrali. I dodatkowa kwestia, każdemu z nas się dzisiaj spieszy. Jeżeli mocno nam się spieszy, to wybieramy kategorię, która nas interesuje i tutaj jest czas realizacji zamówienia. Klikamy wysyłka natychmiastowa, pokaż wyniki i to, co nam wyskoczy, to przy wyborze odpowiedniej formy dostawy mamy już ją kolejnego dnia. A teraz cały asortyment mamy. Miejsce uważam, że jest fenomenalne. Pierwszą rzeczą, którą będziemy korzystali, to jest właśnie ten. Na czym to polega? Zobaczcie. Bierzemy tak i po prostu musimy wszystko zobaczyć. Czy coś jest? Nie, <laughs> już myślałem. Akurat tutaj mamy kamień i pestki. A, to tak to wygląda. Ale leciutki. No dobrze, to musimy go w takim razie złożyć. Dobra, to co? Złożymy to sobie i zobaczymy, jak funkcjonuje. Mój dzisiejszy partner w odcinku, zobaczcie, wykrywacz metali. Moi drodzy, na początku zobaczmy, jak to funkcjonuje. Zatem mam trzy elementy bazowe. 5 zł, klucze, a także zapalniczkę. I teraz zobaczymy, czy wykryje. Przechadzamy. Bardzo proszę. Jedziemy, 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 jedziemy. O!
I pokazuje nam dokładnie, z czego wytworzony jest dany przedmiot. Wydaje się, że sprzęt został poprawnie skonfigurowany, zatem udajmy się na poszukiwania. Zobaczymy, co znajdziemy. Startujemy w takim razie. Gdynia, Orłowo, nasz pierwszy cel. No i co? Bądź... Oj! Ten detektor ma trzy rodzaje dźwięków. Niskie tony oznaczają żelazo. Im wyższe, tym teoretycznie lepiej. No dobra, no to tak sobie zobaczmy, co tu jest. Kurde mać, taki metalik wykrył? <laughs> Tym gorzej dla mnie. Będę musiał wszystko <laughs> sprawdzać. Dobra, idziemy dalej. I zbieramy, moi drodzy, wszystko. Począwszy od kapsli, po aluminium. Jeżeli będzie, to po prostu zbierzemy, zadbamy o ekologię. Myślę, że tak po prostu musimy się przechadzać. To nie. Ciekawe, czy coś uda mi się znaleźć. Naszą pierwszą zdobyczą jest kapsel od piwa. Zatem bierzemy, żeby później podsumować sobie nasze wszystkie zdobycze. Kurde, no niby coś tu jest. No jest, <laughs> rzeczywiście. Prawie wrzuciłem. Zakrętka po flaszce. O! Jakiś taki gruby dźwięk. Chyba taktykę przyjmuję tak, że po prostu wybieram i tu. Ale wieje. Nie no, coś jest na 100%. Jest, jest. No coś tu. Jest! No! Chodź szybko. 20 gryla. Pierwsza rzecz, 20 groszy. Dobra, to muszę do prawej strony włożyć, żeby mi się nie powaliło, ale to nie był ten dźwięk. O, widzicie? Tu jest taki pim. O, jeszcze jeden. No nie mów. Słyszysz? Idzie. Złotóweczka. Aha, czyli złotówka jest wykonana całkowicie z żelaza, ponieważ jest ten pierwszy dźwięk. Złoty 20. To mamy już coś. Ojoj. A to ma te... Co to jest?
Później pokażemy zdobycze.
Tak, ale ja nawet nie mogę rozpoznać. To jest chyba jakaś moneta. Tu... Tak jakby to była moneta z krajów islamskich, tak mi się wydaje. Tak wygląda. No, weź zobacz. Co to jest? Widzisz? Jakaś taka dziwna. Widać ją ładnie?
Tak.
Jest taki jakiś... Co to jest za typ? Dobra, później zajdziemy. Niemniej jednak to może być trochę warte. Takie coś. Dźwięk. Aha, ten i ten. Dobra. Czy to jest wszystko? Nie, no wszystko już tutaj wybrałem.
Aha, żeby nie było. Moment. Poproszę tutaj. Żeby nie było, jeżeli ktoś wie, że to jest jego moneta, bo siedział tutaj na przykład z rodziną, niech napisze w komentarzu. Chętnie odeślę. Nie wydam do momentu, macie tydzień, dobra? Jeżeli wasze, dajecie cenę. Odeślę, jak Boga kocham. Znaczy, jeżeli będzie tanie. <laughs> Dobra, idziemy dalej.
Obszukaj. Tu ewidentnie ktoś miał koc.
Tak, tak, i zrzucił. Ale tu już wchodziłem tu. Tu już był. Tu już poszukiwacz był. Dobra, to co? Chyba idziemy dalej, nie? No chodźmy. No i jest. Piwa, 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 piwa. Wiecznie piwa. Proszę bardzo. Cały czas. No dobra. Nie będziemy też innym osobom przeszkadzać na plaży, bo to też wiadome. Dobra, robimy tak. Tam, tak, taki trójkąt sobie wyznaczymy, dobra? O. Target 28 P Tab, czyli... Chodź pokaż. Zobaczcie, jak to się wyświetla. No i widzicie. I tutaj, w tym obszarze, gdzie jesteśmy, zapikało. Zatem gdzieś to coś tutaj musi być. Gdzieś tutaj. Kurde, nie wziąłem łopaty.
Masz coś?
Nie, nie. Ale coś tu zapikało. O! <laughs> Tam po prostu. Tu 5 gryla. O! 1 cent. No tu. Dobra. I teraz moja metoda jest następująca. Kopię. Sprawdzam. Czy tu nie było czasami jakiejś wycieczki obcokrajowców? Bo znowu znalazłem monetę, która ma arabskie konotacje. Zjednoczone Emiraty Arabskie. Bogacie się bawią. To mamy, czyli to są dirhamy. Ale ładna, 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 ładna.
Ładna. Moje.
<laughs> Nie, ale to ciekawe, co to może być. No daj mi.
Chowaj. Ciekawe, jaką ma wartość.
I w ogóle ciekawe, co to jest, wiesz?
Szukaj dalej, ale jak masz, to jest jak z grzybami.
To jest jak z grzybami, nie? Jeden może być obok drugiego. Dobra, chodźmy dalej. Coś było, nie? Tutaj. Widzisz? Poczekaj teraz. O, coś głęboko? Jest coś. Co to jest? Nie, to jest ten. To nie to. Coś tu... Nie. Coś tu, kurde, mol było.
Ale jest przyjemnie, co?
Bardzo.
Cieplutko.
No. O, mam! Patrz, jest!
Poczekaj.
No, zobacz. Patrz, no i znowu coś innego. Co to będzie? 1.
Co to jest?
1 juan? No bez jaj. 2 godziny za mną. Jak na razie jestem bardzo zadowolony. Dlaczego? Ponieważ znalazłem coś, co jest absolutnym unikatem, jeżeli chodzi o Polskę. Ponieważ nie są to nawet polskie monety, a zagraniczne. Zatem wszystko jest bardzo, bardzo na plus. Jeżeli chcielibyście, moi drodzy, zobaczyć coś tak samo unikatowego i ekskluzywnego, to wejdźcie w link poniżej. Zapewniam, że się nie rozczarowujecie. Nie rozczarowujecie? Nie, się nie rozczarujecie.
Jakie rady dla początkujących szukających?
Nie, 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 nie. Ja mam coś innego. Poszukasz?
No daj.
No proszę.
No daj.
No proszę.
Ale co znajdę, to moje.
Nie. Moim zdaniem tak jest zdecydowanie lepiej.
Dobra technika?
<laughs> Masz coś?
O! Gdzie jest ta łopatka?
Nie, tak jest lepiej.
Tak szybciej?
No w sensie, jak jesteś napalony bardzo, to tak. <laughs> Czekaj, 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 teraz nie rób nic, bo muszę...
O!
Co to?
Nasi tu byli!
I tym sposobem przez 15 minut nie muszę nic robić. Przyjedźcie, naprawdę. Nie musicie wcale z tym. Możecie sobie po prostu tak przyjechać i poszukajcie samymi dłońmi. Tak też będzie kozacko. Obiecuję wam to. Co masz?
To jest to, co pikało.
No właśnie wiem. A co to jest? To jest stara chyba... Na dobrą flaszkę to by wygląda.
To, ale zabawa jest dobra, powiem ci.
Znaczy lepsza jest taka, jak ja tam właśnie stoję i przybiegam. <laughs> Zobaczcie, to jest coś takiego. Nie jestem w stanie... No.
To jest od puszki coś.
Od puszki, nie? Już naprawdę, moi drodzy, długo, długo tego szukamy, więc jeszcze myślę, że 20-15 minut. Łupy skończone. No to teraz zobaczmy, co udało mi się zebrać. To są moje dzisiejsze łupy, ale tak jak mówię, tutaj głównie chodzi o zabawę. Najwięcej oczywiście zebraliśmy kapsli. Podzielimy sobie może sekcjami. Widzicie? Kapsel, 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 kapsel. I jeżeli chodzi o monety, moi drodzy, to jest to zrządzenie losu, ponieważ zebraliśmy 3 monety polskie i 3 monety zagraniczne. I podejrzewam, że one wszystkie, w sensie mamy tak, juan chiński, mamy dirham i ten niestety dalej nie udało mi się zdiagnozować, więc bardzo bym was prosił o to, żebyście powiedzieli, cóż to jest. Morza szum, ptaków śpiew, jest naprawdę cudownie. I takie wyzwania to ja naprawdę lubię, dlatego Morele, jeżeli macie więcej takich wyzwań, to piszcie. Podejmę się praktycznie wszystkich.
Wszystkich. Wiemy, o co chodzi. A jeżeli chodzi o dzisiejsze łupy, to nie chodzi w ogóle o to, czy ja zebrałem jakieś monety, czy się obłowię, czy się nie obłowię. Tak jak mówię, jeżeli są wasze, <laughs> dajcie znać, na pewno odeślę. Chodzi o dobrą zabawę, aktywne spędzenie czasu. Tak jak powiedziałem wam, jeżeli nie wiecie, bo na Instagramie opublikowałem relację i tam powiedziałem, że to jest idealne dla ojca z synem. No kurczę pieczone, sprawia nam to frajdę, starym koniom, a co dopiero jakby ojciec z synem zaczął poszukiwać. No genialne, absolutnie genialne. Dobrze, nie będę więcej zabierał wam czasu, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie wejść na Facebooka i na Instagrama. Link w opisie również jest bardzo istotny w tym materiale. Wejdźcie koniecznie i zobaczymy się w kolejnym filmie. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! Podziałane, zrobione, ale wy możecie jeszcze jedną rzecz zrobić. Kosztuje was to dosłownie jedno kliknięcie. Tylko jedno. Zasubskrybujcie kanał na górze. Tutaj macie jeden film w międzyczasie i drugi. I do następnego. Pa!